Dobry wieczór!
Cześć kochani moi drodzy.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. <laughs>
O, już przed końcem urlopu, wiecie, już smutasy takie, kurde. Nie chcę się wyjeżdżać, no ale trzeba wracać do domu, bo pewnie chwasty już uschły w domu.
No, kwiatki nie uschły na pewno.
No kurczę, boję się. No ale dobra, no co będzie, to będzie.
Mamy nadzieję, że u Was wszystko w porządku, bo my właśnie jedziemy poszaleć i jedziemy też coś zjeść.
Poszaleć, poszaleć. Idziemy posmutać, bo mi pakuniać się chce.
No, bo ty zawsze, ale patrzcie jaki Alvaro. Okularki.
No bo ja mam swój nowy imidż, jestem odpierdzielony normalnie.
Kapelusik.
Jestem Don Juan.
<laughs> Co ty jesteś za...
Don Juan.
Ale co to oznacza?
No, że Don Juan.
Dożyła.
Taki elegancki gościu.
Ja sprawdzę znaczenie tego słowa.
A Jezu, będę sprawdzał, daj sobie spokój.
Bo je wyssałeś z palca, bo nie istnieje takie słowo.
Tak, z ucha wyciągnąłem.
Ty jesteś głupi.
Nie gorzej niż ty.
Tak, ty jesteś głupi, ty jesteś debil.
Jeszcze dwa słowa. Jeszcze dwa słowa, nie wytrzymam. Jak wezmę, zatrzymam się, wyrzucę z samochodu, będziesz szedł na pieszo.
Nie miałbyś sumienia tego zrobić.
No to już...
No właśnie i co?
Ryzykuj.
No i co? Ryzykuję już i co?
Ryzykuj, ryzykuj.
I co? I ryzykuję już Alvaro i co?
No ja jestem przepiękny, wiecie, jestem tak normalnie.
No tak, tak, on to przepiękny.
W tym miodzie teraz to wiecie, wszystkie dupki moje.
Co ty powiedziałeś?
Robię wszystko na mieście, co jest.
Co jest twoje? Co?
O Jezu, nie słuchaj. Prowadzę, patrzę, czy ludzie nie idą, a nie.
Mhm. Dobra.
A nie, żółty.
To ja zadam tobie jedno dosadne pytanie.
A nie, pszczółka żółta.
Co wolisz mieć? Ostatnie godziny policzone, czy ostatnie dni policzone?
Może ząbki.
A może i też.
No. <laughs>
No dupki, poczekajcie, jeszcze jedno słowo takie powiem, dupki, będziesz miał.
Nie widzisz, że prowadzę. Muszę się skupić.
Dupki. Teraz musisz się skupić? A jak przed chwilą mówiłeś o czymś na D, to jakoś się nie musiałeś skupiać.
Na drodze.
No.
Na D.
Powiedziałeś inne słowo. Mam jeszcze raz je zacytować?
Nie na drodze.
Mam jeszcze raz je zacytować?
Nie wolno nic cytować, decydować. Daj sobie spokój. Nie rozpraszaj mnie, bo jak przywalimy w coś.
Ale wiesz, że ty, ale zdajesz sobie z tego świadomość, że ty jesteś menda.
Ej, nie rozpraszaj mnie, bo jak przywalimy w coś, to wiesz, no posypie się wszystko.
Ale zdajesz sobie z tego świadomość, że jesteś menda?
Nie gorsza niż ty. Uczę się od ciebie.
Uczysz się od najlepszych.
To ty mnie tego wszystkiego nauczyłeś.
A to wiadomo.
Żeby być wrednym człowiekiem, niedobrym,
Ale to prawda, ale w końcu powiedziałeś prawdę, to ja cię tego wszystkiego nauczyłem. Dokładnie.
niekulturalnym.
W końcu docenił mnie, patrzcie.
Żeby być chamem.
Co te rude kłaki ci wypadną.
Nic nie zobaczysz, bo mam czapuszkę.
No.
Nic nie zobaczysz niestety.
No, rudzielec fałszywy, kłamliwy.
Czy rudy, czy nie rudy.
Kłamliwy.
Rudy, rudy, rudy.
Ja wam powiem taką małą jedną uwagę. Jak wszystkich kocham, wszystkich ludzi rudych kocham, ale to jest jedyny rudy człowiek, który jest tak fałszywy.
Ja nie jestem rudy.
Jesteś.
Nie drażnij mnie.
Jesteś.
Po co uruchamiasz?
A widzisz, a dupeczki to co? Powiedziałeś?
Nie, to była przenośnia, no przecież ja mam jedną starą, taką żółtą i pomarszczoną wystarczy.
Pokutuj! Pokutuj, a my sobie poza kamerą porozmawiamy. Ty twierdzisz, że ja jestem pomarszczony?
Nie.
Patrzcie, komenda.
Znowu ludzi podpuszczasz. Patrzcie, decydujcie. Nie wolno tak.
On jest bezczelny, on powiedział, że ja jestem pomarszczony. Ty jesteś...
Oj, szczelny czy nieszczelny, sprawa hydraulika.
Artur, bo naprawdę jak dojedziemy do domu, to patelnia czeka. I naprawdę będzie intensywna...
Dawaj, dawaj, a proszę bardzo, a kto cię odwiezie do domu? Dawaj.
Ale to właśnie w domu!
Ale w którym?
Już naszym.
Nie, nie zgadzam się na to.
Będzie albo intensywna terapia, albo chirurgia pilna.
Ale ja się na to nie zgadzam, ja po prostu protestuję, ja mam do tego jak największe prawo i koniec, kropka i dziękuję.
To cofnij swoje słowa, że jestem pomarszczony. Przeproś mnie.
Dobra, jesteś przemarszczony.
Przeproś mnie.
Za co?
Za to słowo, że jestem pomarszczonym. Patrzcie, jak mnie obraził bezczelny. Nie, że najpierw na dupeczki, a później mnie zaczął przepraszać i potem powiedział, że ja jestem pomarszczony. Patrzcie, jaka kartycha głupia. Patrzcie.
Niedobry, niedobry.
Ja to załatwię.
Co załatwisz, gdzie? Z kim?
Napiszcie mi proszę w komentarzu, co ja mogę z tą mędą zrobić. Jak ja się mogę z nim rozliczyć, policzyć i jak ja mam tutaj z nim tutaj rozmawiać.
Policzysz, no to ja ci za drogę policzę, jak chcesz. Nie zobaczysz mojego wzroku.
Weź ten czarny kajet z głowy zdejmij, bo już chyba ci procesor przegrzany jest.
Nie jest przegrzany.
Chyba ci się procesor już przegrzał.
Nie, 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 nic nie jest.
Stary Jurku, już ci się chyba procesor przegrzał.
Że tak powiem, gościu, uważaj sobie, dobra?
No co powiesz?
Lepiej.
No co powiesz? No, przegrzane procesory, to przecież widać. Już zaawansowany, przegrzany procesor, dym wychodzi. Zaraz wary kabli będą, wybuchnie, będzie boom i koniec.
Rym, cym, cym. Z ognia dym.
I to ja... Powiedzcie mi, co ja mam z nim zrobić? Powiedzcie mi, co ja mam z nim zrobić? Powiedzcie mi, dajcie mi chociaż albo patelnię... Zobaczcie, no. Ale powiedzcie mi, czy to jest normalne? Czy tutaj... Pokaż.
Zostaw!
Przecież tu para wychodzi z mózgu, głowy. Mózg walczy o życie. Zdejmij tą kapelusz.
Tobie walczy.
Mózg walczy o życie.
No, tobie o przetrwanie.
Twój mózg walczy o życie. Ty go dalej nie dotleniasz.
Człowieku, ruszyłeś moją czapeczkę, nie wiesz co? Nie dotykaj, bo teraz wyglądam jak kurde śmiesznie.
Błagam, trzymajcie mnie, albo ja zaraz to załatwię inaczej.
Skąd takiego dźwiga weźmiemy?
Nie zapomnę ci tego, co ty powiedziałeś.
<coughs> Którego?
Że jestem pomarszczony. Nie zapomnę ci tego, co ty do mnie powiedziałeś. Będziesz pokutował przez to długo. Uhu.
Nie strasz, nie strasz, posie.
Ja się z nim policzę. Ja go załatwię. No, ten uśmieszek. No, uśmiechnij się. No, uśmiechnij się. Szaleniec. Także mamy nadzieję, moje kochane skarbeczki jego, że u was wszystko dobrze, że u was wszystko w porządku, bo my właśnie dojechaliśmy do punktu docelowego.
Moje bączki. Moje bączki i fanowie. Tak.
Idziemy pochodzić po mieście, idziemy zjeść, idziemy pobawić.
Ja tu zostaję, ja tu się będę rozmnażał.
Co ty powiedziałeś? Co?
No już jestem taki piękny, że zostaję, będę się rozmnażał.
Na dekiel. A wiesz, że ty masz dziurę ozonową w głowie?
Polo TV. <laughs>
Ale co polo TV?
Aj, nie pytaj, to takie zagadki są.
No mnie znowu wkręcał jakieś jak w maliny, ja nie wiem, o co chodzi. Co ty dzisiaj masz taki te wkręcanie mnie wszędzie w coś?
Przestań się czepywać, wiesz co.
Ja powiedziałem, ja jestem bardzo grzecznym obywatelem do czasu.
Że co ty jesteś?
Ale za to, co ty powiedziałeś, że jestem pomarszczony, ta pokuta będzie ciężka i bolesna.
Jeszcze raz.
Ja nie chciałbym być w twojej skórze, bo
Ale to nie musisz być.
nie chcę być w twojej skórze, takie katorgi będziesz przechodził. Jeszcze pójdziesz na pielgrzymkę do Częstochowy, pójdziesz pokutować za swój błąd, potem będziesz pisał w dzienniczku 1000 razy, że twoja żona nie jest pomarszczona.
<laughs> Nie pójdę na żadną pielgrzymkę.
Będziesz przepraszać.
Wiesz dlaczego nie pójdę? Nie mogę iść, bo mam chory kręgosłup i nie mogę za daleko chodzić. Kurde, zgniotłeś mi czapeczkę, ty.
Ja ci zgadłem czapeczkę, ty jesteś nienormalny, ty jesteś jakiś...
No normalny, ruszasz moją rzecz.
No szalał, on jest walnięty na dekiel, on jest nienormalny.
Na tym punkcie, tak.
To jest chory człowiek, to jest koniec z nim.
Nie gorszy od ciebie.
Ale ładny pisio to mi cię widzisz? Pa, tam, tam.
Gdzie? No.
Śliczny, łobuś mały. Także dobrze, że u was wszystko w porządku, a my lecimy na miasto, nasze kochane skarbeczki.
Ostatni dzień dzisiaj.
No, jutro już wracamy do domku, ale nie ciem.
Nie ciem. Nie ciem.
No. Także widzimy się w następnym vlogu, lecimy, kochamy was, jak się podobało to do góry, jak nie to w dół.
Odezwiemy się, że nie dojechaliśmy.
Odezwiemy się, odezwiemy się.
Jak nie dojedziemy, to się odezwiemy. <laughs>
A co ten pan grzyb? A nie myślałem, Boże.
No nie no, pan, co ty, ja pierdzielę, weź człowieczku, ej.
Dobra, no powiedziałem, że myślałem, no. Kochamy was bardzo i do zobaczenia w następnym. O, zdjął, mózg się teraz odblokowywuje.
Jo.
No. Kochamy.
Pa, pa.
Buziaki, pa!